Na cmentarzu wojskowym, dobra.
Pośród zgliszcz i ruin płynie, na ulicy granat pęka, pada chłopak przy dziewczynie, ale słowa gonią dalej. O dziewczynie i piosence, by znów gruzy dom się zwalił i ktoś znowu zginął w męce. Leć melodio, leć najkrwawsza, ulicami mej stolicy, będziesz z nami już na zawsze. Nad powstaniem dymem wisieć, za dziewczynę ukochaną, za piosenkę tę jedyną, nie strach przeciw czołgom stanąć, nie tak trudno młodo ginąć. Leć melodio, leć najkrwawsza, ulicami mej stolicy, będziesz z nami już na zawsze. Nad powstaniem dymem wisieć, za dziewczynę ukochaną, za piosenkę tę jedyną, nie strach przeciw czołgom stanąć, nie tak trudno młodo ginąć. Czerwoną zarazę wstać. Czekamy cię, czerwona zarazo, by się wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj przedtem rozdarszy na ćwierć. Była zbawieniem witanym z odrazą. Czekamy ciebie, ty potęgo tłumu, bydlę ciałego pod twych rządów knute. Czekamy ciebie, byś nas gniotła butem twego zalewu i hasłem poszumu. Czekamy ciebie, ty odwieczny wrogu, morderco krwawy tłumu naszych braci. Czekamy ciebie, nie żeby zapłacić, lecz chlebem witać na rodzinnym progu, żebyś ty wiedział, nienawistny zbawco, jakiej ci śmierci życzymy w podzięce i jak bezsilnie zaciskamy ręce. Pomocy prosząc, podstępny oprawco, żebyś ty wiedział, dziadów naszych kacie, sybirskich więzień, ponura legendo.
Jak twoją dobroć wszyscy tu kląć będą. Wszyscy Słowianie, wszyscy twoi bracia, żebyś ty wiedział, jak to strasznie boli. Na świecie wielkiej, niepodległej więcej. Skuwać kajdany łaski twej przeklętej, cuchnącej jarzmę wiekowej niewoli. Legła twarnia, zwycięska czerwona, u stóp łuny jasnej, płonącej Warszawy i ścierwią duszę syci bólem krwawy. Garstki szaleńców, co na gruzach kona, miesiąc już mija od powstania chwili. Łudzisz nas czasem dział swoich łomotem, wiedząc jak znowu będzie strasznie potem. Powiedzieć sobie, że z nas znów zakpili. Czekamy ciebie, nie dla nas żołnierzy, dla naszych rannych. Mamy ich tysiąc. I dzieci są tu, i matki karmiące. I po piwnicach zaraza się szerzy. Czekamy ciebie, ty zwlekasz i zwlekasz. Ty się nas boisz i my wiemy o tym. Chcesz, byśmy wszyscy tu legli pokosem. Naszej zagłady pod Warszawą czekasz. Nic nam nie zrobisz, masz prawo wybierać. Możesz nam pomóc, możesz nas wybawić lub czekać dalej i śmierci zostawić. Śmierć nie jest straszna, umiemy umierać, ale wiedz o tym, że z naszej mogiły nowa się Polska zwycięska narodzi. I po tej ziemi ty nie będziesz chodzić, czerwony władco rozbestwionej siły. Kto w mogiłę wrasta głazem, to z kamienia na kurhanie, ten się w proch rozsypie razem z tym, co nigdy już nie wstanie. Lecz kto zębem wrósł w mogiłę, Kto żyw stoi na kurhanie, temu odda grób swą siłę. Kiedy przyjdzie zmartwychwstanie, sto lat leży głaz na grobie, sto lat wichry po nim wieją, a nie zadrga życiem w sobie, nie zieleni się nadzieją, lecz ząb życia czerpie sok praojcowych róg i kości. I choć kurhan tak głęboki, buja liściem ku przyszłości. Ja mam dni jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne. Ptasi świt, ziemię twardą ci przemieni, mleczu miękki, płynny los, wyprowadzę z rzeczy cień, które prężą się jak kot. Futrem iskrząc zwiną szybko, barwy burz serduszka listków, z deszczu siwy splot. I powietrza drżące strun, jak z anielskiej strzechy drzwi, zmienię ci w aleje dług, wśród przejrzystych śpiewnych łez, aż zagrają jak wiolonczel, żal różowe światła pnącz, pszczelich skrzydeł hymn. Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych czarny pył. Tych lat gniewnych czarny pył.
Obrońcy Krzyża z krakowskiego Przedmieścia i w siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego usiłujemy w sposób prosty, logiczny i polski okazać szacunek i honor wszystkim bohaterom Powstania Warszawskiego.
Mamy świadomość, jak wielkim faktem historycznym było Powstanie Warszawskie. Mamy świadomość również, jak wielką ofiarę życia i krwi oraz utraty żywiołu narodowego włożyła nasza ojczyzna, by marzyć o wolności, by powiedzieć okupantowi niemieckiemu nie. Ten zryw, te fakty historyczne wymagają, wymagają szacunku, wymagają poświęcenia i wymagają jednocześnie kontynuacji. Dzisiaj w tym miejscu oddają szacunek, hołd bohaterom Powstania Warszawskiego, obrońcy Krzyża z Krakowskiego Przedmieścia. I szanowni Państwo, bardzo proszę, jeżeli macie ochotę, spróbujcie pomodlić się razem z nami. Chcemy w tym miejscu pomodlić się w intencji wszystkich ludzi, którzy oddali życie za wolność ojczyzny, w tym za wszystkich powstańców, za wszystkich powstańców tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Proszę bardzo, proszę o modlitwę, panie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczą pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, Ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Tajemnica druga, biczowanie Pana Jezusa. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go biczować. Pod biczami katowskimi krew z najświętszych płynie ran. Szat odarty, Bóg bez winy, cicho cierpi Chrystus Pan. Każdy cios Twe serce rani, z bólu krwawi dziś Twój Syn. Za nas, o Najświętsza Pani, na zgładzenie naszych win. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Bóg zapłać.
Dziękujemy za modlitwę. Szanowni Państwo, tutaj nie wątpię, jesteśmy publicznymi postaciami. Obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. W tym miejscu próbujemy zadać jeszcze raz pytania. Czy jesteśmy hołotą, motłochem, a może białymi murzynami, jak to niektórzy sobie wyobrażają? I faktycznie przygotowaliśmy taką planszę. Motłoch, hołota, czy może murzyńskość. Podchodzą do nas ludzie wykształceni, prawni w języku polskim i zwracają uwagę, że hołota pisze się przez samo H. A ja twierdzę, że nie, bo odwołuję się do notki w naszym dzienniku i odwołuję się do tekstu, który został napisany przez panią minister oświaty, Kluzik-Rostkowską. I tam ona używa słowa hołota przez C H. Także wyjaśniamy sobie, to są pierwowzory, do których my nie nawiązujemy, a jednocześnie piętnujemy to. W tym żółtym.
Czytaj, no.
Czarne?
Pytają się moich
Nie, no nie za bardzo, ale zawsze będzie.
Joanna
A.
Narodowej na Twitterze, pisownia oryginalna.
Bardziej wyraźnie tak. O, widzi pani. Ja bym to lepiej.
Minister. To jest ta minister edu- oświaty, czy jaki to jest resort? Oświaty czy edukacji, jak to się nazywa?
Minister Edukacji Narodowej.
Edukacji
Bardziej, że edukacji.
No to, to uczymy się wszyscy. Jaka to doskonała lekcja w tej chwili.
Ona jest w partii P O?
Ona była wszędzie.
Wszędzie. No to nie piszę przynależności.
Ona była wszędzie.
To przynależności nie piszę.
Wśród nas wybitna poetka, grafik, artysta malarz, pani Krystyna Guranowska. Na dzisiejszą okazję przygotowała wiersz i chce się z nami podzielić treścią tego wydarzenia. Bardzo prosimy, Krystyno.
W siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Nie mamy broni, a dawniej szabel. Ciągle bezbronni, teraz bez ducha. Każde powstanie było na amen. Dziś zapytanie, kogo posłuchać. Dano w dziewiętnastym wieku nam przestrogę zimną, że to bez sensu było powstanie jedno i drugie. I zryw był nagły, nie było lęku. A kiedy zabrzmi znowu syrena, będziemy Boga wielkiego błagać, by nasza Polska nie zaginęła, bo nie wystarczy tylko odwaga. Teraz nam czekać tylko na prawdę, na gospodarność, większe uznanie, by także serce Polaka każde nie czuło tego, ono skazaniec.
Także nie ma słów, nie ma myśli, które potrafiłyby oddać stan i jednocześnie rozmiar tragedii Powstania Warszawskiego. To wydarzenie.
Nie, nie dzisiaj, człowieku, nie dzisiaj.
Proszę pani, pani wczoraj szalała, dzisiaj pani szaleje.
Nie dzisiaj. Nie dzisiaj.
A kiedy?
Trzeba się zgłosić do takiego zakładu, który potrafi porządkować myśli w głowie i dlatego po prostu proponujemy, żeby pani poszła w innym kierunku, proszę pani.
Kiedy i gdzie? Wszystko nie dzisiaj, nie tu i nie...
Widziałeś? Pamiętasz ją wczoraj? No, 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 no. Także bardzo prosimy, jak pan chce zrobić zdjęcie, niech pan sobie fotografuje. To jeszcze.
Nigdy nic nie wolno.
To Pan Zygmunt Makowski, sławny rzeźbiarz, artysta.
Dzień dobry Państwu. Proszę o posłuchanie wiersza. Wartość człowieka. W rodzinnej wsi było stu gospodarzy, pozostało tylko dwunastu, reszta wyniosła się, by pracować miastu. Wybrała nowe życie, lepsze, modne, wygodniejsze. Pozostawiła rodziców starych, zbędnych, nikomu niepotrzebnych. Tylko raz w roku im życzenia prześlą, najlepiej przez radio czy telewizję. Kochanym rodzicom przesyłamy życzenia, jak leci syn, synowa, córki, zięciowie, dzieci. A echo w wiejskiej chałupie odpowiada. Życzenia puste, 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 echo gada, gada, gada. Niektórzy przyjechali w niedzielę Fiatem zabrać świniaka, warzyw, odjechać z prowiantem, bo w mieście trzeba było w kolejkach stać. Drogo zapłacić, tu darmo można było brać. Zmieniła się Polska, jej oblicze, wieś, pozostał jedynie stary, wierny Chrystus. Przy gościńcu na rozstajach dróg miłosierny. Latem przepocony, zimą przemarznięty, często przemoczony, ale wierny, polski wiejski stróż dnia i nocy. Starsi z szacunkiem ukłon Jezusowi dadzą, młodzi udają, że go nie widzą. Wieczny, spróchniały, ale sprawiedliwy, na wszystko patrzy łaskawie cierpliwy. By miłość do prawdy przetrwała na wieki, tym jest głęboka wartość człowieka. Dziękuję, Zygmunt Makowski.
Powstańcza. Jakie to miasto zrównane z ziemią? Jakie to miasto, gdzie brat dla brata? Jakie to miasto, gdzie częściej demon, odkąd okupant wnyki zakładał? Syrena dzwoni jeszcze w uszach alarmu, który tak ostrzegał, szarpiący strach wojennej burzy. My płakaliśmy, płakały drzewa. Podziemna walka bohaterów wyrwanych z rąk wolności dzieci zostaną tutaj bez orderów, roztarte szczątki pozamieci, w ogniu i w pyle pod cegłami, kamienne groby kwietnej braci, córki narodu, co wybrane, synowie, których on utracił. W tym roztrzaskany, pyszny zamek, pamiętający świetność całą, z łuną bijącą na różowo, przedstawiał przyszłość już zmarniałą, przepadł na lata, ale wrócił w to samo miejsce nad Wisełkę, lecz tamten, co był, ciągle budził. Czy Polskę mamy, Nordyk i Sowiet na dzieci uwiędłe? Z młodzieży, która zawsze słońce Rzeczpospolita roztrwoniła, pozostał strach, co ma dwa końce, z tym zapytaniem, co zdobyła.
Proszę o posłuchanie wiersza na mojej mogile, ale ten wiersz po niewielkich zmianach może pasować do każdego z nas.
Na mojej mogile może będzie krzyż brzozowy, a na nim dwie daty. Między nimi myślnik, a w nim całe moje życie. I to, że nigdy więcej nie przyjdę do własnej chaty. Wszystko zasypię jesienią szare, pożółkłe liście. Niedorzeczność, a tak właśnie jest, dwie daty. Jakbym nigdy nie rzeźbił, nie malował, nie kosił, nie budował, nie pisał wierszy, pozostawił dom bez łaty, nie siał i nie żął i nic w życiu na rękach nie nosił. Deszcz podleje pochylony krzyż, bez daty spróchniały, oświetlą gwiazdy czy piorun ognisty co jakiś czas. Mogiłę oczyści ze złotwiałych liści wicher rozszalały. Przelotny ptak zaśpiewa, wyrośnie dziko zielony las. Co pozostanie po człowieku? Wspomnienie, co zrobił dobrego dla innych, dla małego grona najbliższych. Może dobry Bóg u siebie mnie łaską ozdobił. Jeżeli nie, będę się tułał po wszechświecie upodobny. Dziękuję bardzo, Zygmunt Makowski.